Kolejne zadanie z siłą ciężkości. Siła ciężkości, tak dla przypomnienia, jest to siła, która powoduje, że ciała, które mają masę, są przyciągane do Ziemi. To właśnie ona powoduje to, że wszystkie ciała spadają na Ziemię, bo są przez tą Ziemię przyciągane właśnie tą siłą ciężkości. Siła ciężkości ma wzór M razy G, czyli masa razy przyspieszenie ziemskie. I żeby ją obliczyć, to musimy tutaj za M wstawić masę w kilogramach, a za G przyspieszenie ziemskie, czyli 10 metrów na sekundę kwadrat. Wstawiamy ten wynik w przybliżeniu. Dokładnie on wynosi 9,81 metra na sekundę kwadrat. To też zależy, jak Wam nauczyciel poda, ale tutaj w książce, jak robicie zadania, to dobrze wychodzą wyniki, jak wstawimy tą przybliżoną wartość. Zadanie wcześniejsze, czyli trzecie, polegało na tym, że mieliśmy policzyć tą siłę ciężkości, czyli trzeba było masę w kilogramach pomnożyć razy 10 metrów na sekundę kwadrat. A tutaj mamy policzyć masę w tym zadaniu, mając tą siłę ciężkości podaną. To w takiej sytuacji musimy masę wyciągnąć ze wzoru, czyli wiedzieć, ile ta masa będzie równa, jaki będzie wzór na masę. Dlatego, żeby ten wzór tak przekształcić, żeby została nam sama masa po prawej stronie, to dzielimy obustronnie przez to przyspieszenie ziemskie, całe to równanie, czyli lewą stronę dzielimy przez przyspieszenie ziemskie, to uzyskamy siłę ciężkości przez G i prawą stronę jak podzielimy na G, to zostanie nam sama masa, dlatego ten wzór to będzie FG przez, czy siła ciężkości przez przyspieszenie ziemskie równa się masa. Czyli trzeba tutaj podzielić tą podaną siłę ciężkości przez 10 i patrzymy, co tam mamy w tych podpunktach. W A mamy kota, którego Ziemia przyciąga siłą 45 Newtonów, czyli siła ciężkości jest 45 Newtonów, masa jest szukana, więc żeby policzyć masę tego kota, to jego siłę ciężkości dzielimy na 10. No i to będzie 4,5 kg wychodzi, że ten kot będzie ważył. I w podpunkcie B mamy zaskrońca i tutaj zaskrońca Ziemia przyciąga z siłą o wartości 2,5 Newtona, czyli żeby mieć masę tego zaskrońca, to też korzystamy z tego przekształconego wzoru, czyli dzielimy siłę ciężkości przez 10, przez to przyspieszenie ziemskie. Siła, jaka działa na tego zaskrońca, to jest 2,5 Newtona, czyli musimy teraz 2,5 Newtona podzielić na 10, to wyjdzie nam 25 setnych kilograma. Jak sobie wyrazimy tą masę w gramach, to wyjdzie 250 gramów. Tutaj jest bardzo ważne, że tą siłę, jak obliczamy z tego wzoru, to uzyskujemy w newtonach, bo w fizyce zawsze musimy jednostki pisać, a masę, jaką tutaj podstawiamy do tego wzoru, to ona zawsze musi być w kilogramach i jak ją wyliczymy z tego wzoru, to też ona jest w kilogramach. Jak chcemy inną jednostkę, to musimy sobie przekształcić, na przykład tak jak tutaj na gramy.